Ach, któż tak zbił Cię, Panie? Kto ciało Twe tak zranił? Kto cierniem przeszył skroń? Czyj bicz Twe plecy chłostał? Kto serce włócznią rozdarł? Kto gwoździem Twoją przebił dłoń? Z mej pychy bicz spleciony, z zazdrości cierń korony, nieczystość włóczni grot. Ma zdrada cios wymierza, przybija gniew do krzyża, pogarda w krew zamienia pot. Krzywdzony tak niewinny, karane święte czyny, sprawiedliwości brak. Udręka bez wytchnienia, czas woli wypełnienia, miłości Ojca jasny znak. Zapłaczę razem z Tobą nad światem i nad sobą, nad duszą pełną win.
Choć wartym potępienia, niegodnym przebaczenia, zbawieniem moim Boży Syn.